Drodzy Państwo, w najbliższą sobotę, czyli trzynastego sierpnia, zapraszam wspólnie z klubem W K S Róża Różanki tutaj na stadion w Różankach, na którym się w tej chwili znajdujemy. Piękny jubileusz, uroczystość z okazji sześćdziesięciolecia działalności klubu Róża Różanki. To jest okazja do podziękowania zarówno poszczególnym ludziom, którzy wcześniej w historii działali na rzecz tego klubu, ale też tych, którzy kontynuują ich dzieło. Podziękowania za, za wyniki, za to, że zapewniają tym wszystkim pasjonatom sportu, kolejnym pokoleniom młodym, że mogą tutaj ćwiczyć, mogą się rozwijać, ale też podziękowania za utrzymanie obiektu gminnego, który jest naprawdę pokazowy, jest piękny. Gmina wspólnie z klubami sportowymi dba o te obiekty. Też będziemy dziękować innym prezesom innych klubów, którzy działają na terenie naszej gminy. Niezwykle bogaty program i sportowy, i rekreacyjny. Na scenie będzie się działo. Również zapewniamy ucztę dla ciała, tak jak wspomniałam, grillowanie i, i jedzonko, nieodpłatnie oczywiście dla wszystkich, i zupa, i kiełbaski, i wata, ale też wiele konkurencji i dla dzieci, i dla dorosłych, a później po dwudziestej gra zespół, który z pewnością świetną muzyką umili wieczór tutaj w Różankach.
Działam w tym klubie już czterdzieści dwa lata, także trochę, trochę życia tutaj na tym obiekcie spędziłem. Przychodziłem od dziecka, także pamiętam całą historię klubu. I ciężkie czasy były, bo to tutaj nic, nic, nic nie było. Ci założyciele sami wykonali te boisko, sa, sami wszystko robili. Na sprzęt nie było pieniędzy, z własnej kieszeni kupowali. Także no, no, w porównaniu do tych czasów, co teraz są, to trzeba naprawdę im podziękować za to, że tyle lat ten klub działa. Przede wszystkim chciałem zaprosić właśnie tych, tych pierwszych piłkarzy, którzy tutaj zakładali to i grali. Jest ich już garstka, nie? Później działa, działaczy, którzy kiedyś działali, sympatyków naszego klubu, no, no i kibiców. Myślę, że dla każdego coś się tutaj znajdzie i serdecznie zapraszam.